Witam serdecznie. Na start chciałbym powiedzieć, że jeśli będzie tutaj 700 łapek w ciągu doby, no to jutro wlatuje kolejny filmik. Tak, zaczyna się. A dzisiaj także zaczynam nową serię, czyli Droga do Prosa, czyli w końcu długi turniejowy Premier Mod w CS2. No i co, zobaczmy, jak mi pójdzie. Nigdy w życiu nie grałem w ogóle czegoś takiego, więc no. Ale dobra, zanim mecz, czas sobie ogarnąć jakieś fajne skiny, może kosę, ładny akacz. No wiesz, myślę, że ty też byś wolał zagrać sobie meczyk z jakąś ładną koską, a nie zwykłym nożem. No i tutaj z pomocą przychodzi GeForce Skins, gdzie możemy sobie doładować trochę naszej kasy. Metody płatności są wszystkie. Jakie chcesz, takie wybierasz, wszystkimi możesz. Oczywiście bonusik, no chyba każdy lubi mieć więcej kasy. Kod promocyjny, jak sobie wpiszesz Mateo, nawet z małych liter, użyj bonus 5%, czyli na przykład przy stówce to jest dodatkowa piątka. No myślę, że warto skorzystać. No i dobra, mamy skrzynki. Ja się, słuchajcie, nie będę tam, wiecie, bawił. Ja chcę kosę. A i pamiętajcie proszę, że z takiej skrzynki możemy trafić przedmiot, który będzie dużo więcej warty niż to, co zapłacimy, a także dużo mniej. Tak to działa, więc proszę, potraktujmy to wszyscy razem jako zabawę. A mi oczywiście też chodzi o to, żeby mieć naprawdę ładną, pokaźną kosę, nie jakiś tam nóż z hakiem. Bowie Knife, 784 zł. Dobra, to jest moje pierwsze otwarcie. Field tested. Wklejam swój trade link, zapisz. Wypłać, akceptuj. Oferta się wysyła. Ja chcę jeszcze pokazać, że jest coś takiego jak dzienny bonus, czyli możemy po prostu sobie raz dziennie zakręcić i coś dostać. Na przykład, okej, maka. No i dobra, <laughs> złoty 40, nie? Okej, dobra, ja już, słuchajcie, dawno naprawdę nie miałem kosy, a to wygląda mocarnie jeszcze w tym nowym CS-ie, bo to będzie pierwsza kosa w moim nowym CS-ie. Także mamy koskę, wy macie dzienny bonus, mam nadzieję, że też 18 lat, bo tyle trzeba mieć, żeby sobie pograć na GeForce Skins. Macie też kod promocyjny i link w opisie do strony. Bawcie się śmiało i proszę, traktujcie to jako rozrywka i zabawa. Lecimy do meczu. Patrzcie, co robię. O kurde, nie! Nie! Dobra, gościu zaplantował. Ładnie, skąd mogą przyjść jeszcze inni? Dobra. I myślę, że last będzie, no nie wiem. Myślę, że stąd. Oha! I czemu ja go nie zauważyłem? Ale dobra, pierwsza wygrana runda. No jest dobrze, jak to wygląda na tabeli? Otwieram, no pewnie, że tak, słuchajcie. Droga do prosa, więc Matełko musi otwierać. Dobra, kupmy sobie akacza. Jakim cudem? Nie, co tu się w ogóle... Nie, dobra, ja gram z cheaterami. Jak nie idzie, to trzeba zmienić rozdziałkę. Kupiłem digielka. Poproszę teraz czarne paski, muzyczkę i chyba wiecie, co teraz będzie się działo. Dobra, został ostatni, dajcie mi go proszę. Gdzie on jest? A, jest tutaj. Patrzcie, patrzcie. Ha, tak jest! Te paski pomagają. Dobra, lecimy z tym koksem. Matełko w końcu w formie, trzeba pokazać, kto tutaj rządzi.
Okej. Lecimy dalej. No i proszę bardzo, trzy fragi w jednej rundzie, prawie żem otwieram tabelę. AWP, poproszę teraz ponownie czarne paski. Zobaczcie, jak gra polski KNS. Proszę bardzo. Zenon, ten śmieć, który wcześniej mnie powalił. I co, zostałem sam na czterech, to co ja muszę Ace'a teraz trzasnąć. A no to świetnie. O kurde, nie, no to tak grają na unrankedach? Tak oni grają? Moim zdaniem ten dobór tutaj przeciwników jest taki trochę beznadziejny, ale to w sumie wiele osób o tym mówi, nie? Ale ja się spodziewałem, że skoro sam nie mam rangi, sam dopiero zaczynam, to mój pierwszy mecz, no to po prostu, że przeciwnicy też będą grali pierwszy raz, nie? Tutaj są takie bułki, że ja nawet nie wiem, o co chodzi po prostu, takie fragi tutaj lecą czasem. Okej. No i sam na jednego zostałem, dobra. Dobra, wiem, gdzie on jest. Miałem pakę, to ja mogę w sumie stąd cofnąć. Chyba że on jest na szorcie, w sumie nie wiem, gdzie ja go słyszałem. No możliwe, że jest na szorcie, kurde. Dobra, jest git. Nie podoba mi się właśnie ten system doboru przeciwników. Powinni być moim zdaniem trochę słabsi, ale możliwe też, że to ja powinienem być trochę lepszy. Zmiana stron i zobaczmy, jak teraz to pójdzie. Ty, ktoś tam strzela. Ty, jakim... Nie, to jest... Co tu się dzieje? Ty, to jest jakaś masakra, ja stąd wycofuję. Dobra, jeden był tutaj. Nie, dobra, w pistoletówce to nigdy nie byłem dobry. Nie. Szplecy. Trzy naboje mam. Dobra, no. Nie jest dobrze, jeszcze mam plecy. Aha, ten uciekł. No to nieźle też. Dobra, tego jeszcze mogę wystrzelać. No chodź tutaj, wyklikam cię. Ej, dobra, to był ostatni, nawet nie skumałem. Powiem wam, że całkiem fajnie to wygląda. Akurat po stronie CT lepiej mi się dużo gra. Ach, chciałem na mida pójść, ale widzę, że tu już i tak jest gorąco.
Aj, no. Patrzcie, w ogóle mam dwa razy więcej fragów niż gościu, który jest na drugim miejscu. 2 na 2, no przecież to jest do ugrania, nie? Okej, jeden z lewej, to już się zdradził. Jeden City, tak? O kurde, nie! Dobra. Ale on to przemyślał, a już chciałem pierwszego fejka dać. Kurde, szkoda, serio, to było do ugrania i to była dosyć też ważna runda. Dobra, teraz zrobimy coś takiego, ja przychodzę przez smoka. Dobra, i patrzcie, i to się akurat mi bardzo udało, nie? Bo się nie spodziewali mnie. Dwa fragi są, oni pewnie dostali już info. Gościu nawet nie wystrzelił ani jednej kuli z akacza, rozumiecie to? Taki byłem szybki. Ja w ogóle jestem taki szybki, że ja potrafię biegać wokół domu i widzieć własny tyłek, nie? To jest ten rodzaj szybkości. Dobra, tylko... Okej, short. No przynajmniej ktoś się odezwał. Bardzo fajnie, że mamy info jakiekolwiek. Czyli co, under jednak? Aha, stąd. Dobra. Tutaj pójdziemy z drugiej strony. No i proszę bardzo. I co? Aha, punkt meczowy, czyli tutaj się gra do 13 w ogóle. Dobra. Co z tej okazji sobie kupimy, że jest to punkt meczowy? Granat zapalający i granat dymny. I jeszcze defuza sobie kupimy. Jak szaleć, to szaleć. 20 fragów to nie jest w sumie jakiś taki turbo najgorszy wynik, nie? Bo najgorsze są takie mecze, że grasz i się starasz i nic ci nie wychodzi, po prostu każdy jest lepszy. No to rzeczywiście demotywuje, nie? Ale takie meczyki są całkiem spoko. Może być bardzo ciężko. Zostałem sam na trzech. No wiecie, jakby tak się uprzeć, to jest to do ugrania. No i co? Sam na dwóch, mam dalej 100 HP. Tylko wiecie, jeszcze bombę trzeba odbić. Też jest problem. Też jest bardzo duży problem. Oni pewnie już mają awupki. O proszę. I sam na jednego. No dobra, to wygląda już bardziej optymistycznie. I co, ja to ugram? Nie, dobra, jak ja to ugram, to ja będę koksem. Sam na czterech klacz. Nie wierzę. 24 fragi, ej dobra. Nie no, bardzo mi się to podoba, serio. Kupujemy digielka i przedłużamy to. Nie wiem, czy da się to jeszcze wygrać, czy będzie już remis co najwyżej. Chociaż nie, no też szczerze mówiąc nie liczę na remis. Na pewno po drodze jakąś mi się jeszcze rundę uda wygrać, no i po prostu wygrają pewnie mecz. Może pójdźmy sobie teraz... Nie wiem, zaryzykujmy. O, to już się popisałem, słuchajcie. To najgorsze, co może być w emocjach po prostu. No i niebezpiecznie. Nie, dobra, wycofuję stąd. Wycofuję stąd, nie ma też się co tak podpalać, że raz wyszło, to teraz cały czas będziemy, nie?
O kurde, dobra. Mam nadzieję, że coś tam ich podziebało. Kogoś tam podziebało. Ale widzicie, tak to jest, nie? Jedna runda wyjdzie taka, że super, to potem już się podpalam i ginę jako pierwszy prawie, że nie? No i co? No i gościu został sam na czterech, ale gościu nie jest mną, czyli tego nie ugrał. Więc co, jeśli chodzi o ten mecz, to tyle. Pyknijmy sobie w takim razie jeszcze jeden meczyk, tym razem mapa Vertigo. Coś tam po headzie, coś tam zaraz cię wyklikam, gościu. Pokaż się. Dobra. Wyklikane. I co? Został jeden gościu, no to co? Lecimy tak naprawdę na niego. Plant the bomb, man. I cover you. No i co? Którędy on przyjdzie? No oczywiście. Że tędy. No i pierwsza runda wygrana. Mam nadzieję, że tak też zostanie tylko. Okej. 3 na 2, ale od nas jeden ma bardzo mało. Więc to tak jakby było 2 na 2. Oj. Oj, nie wiem, skąd oni w ogóle tutaj mogą wyjść. Może plecy? Nie wiem. Bo trzeba wrócić pod... O, sorry, sorry man. Co? Tak po prostu sobie zaplantuję? Dobra, git. 3 fragi, moi drodzy. Nie, no 6 fragów w 3 rundy. O kurde. Nie wiem, jakim cudem ja to trafiłem. No dobra, tylko jestem chyba sam na A z bombą, nie? No właśnie, więc to głupota, głupota totalna. No i zostałem sam na czterech. Z czego jednego zabiłem, czyli jeśli miałbym to ugrać, no to musiałbym zrobić ace'a. Dobra, no i szanse na ace'a tak naprawdę bardzo się zmniejszyły.
Nice. Ставь, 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 ставь. Один точно пода. Ставь. Время теряешь. Нет. Но теперь точно ставь и выходи вперед.
Dobra, robię ace'a.
Да, ставь
Aj, kurde, czterech zabiłem, ajajaj. A już myślałem, że będzie ace, jeszcze miałem te dwa flesze. Ojej, co tu się dzieje? O.
Я сгорел?
<laughs> Dobra, jest git, jest git. Plant, plant, plant. Możliwe, że on będzie save'ował chyba, nie? Nice. Dobra, plantujemy. Kurde, jest potencjał w tym meczu, serio. Serio jest potencjał. O kurde, dobra, żartowałem, żartowałem, ale i tak raczej to chyba ugramy. I zobaczcie, znowu otwieram, znowu jest dobrze, mam teraz najwięcej fragów. Może to się uda wygrać, wam powiem. Szkoda tylko, że to paczkę zaplantowali.
2, 3.
Dobra. No i ostatni. Dobra, jest git.
Ну бля.
Пиздец. Бля.
Czemu on cały czas komentuje to, co ja robię? Nie wiem, nie lubię takich gości. Nie, nie rzucaj granatu, dobra, teraz rzuć. Nie, no bez przesady, no nie każdy sobie gra jak chce. Zwłaszcza, że zobaczcie, info cały czas daje ten lis, który no nie gra najlepiej. No chyba wszyscy widzą, kto gra najlepiej.
Не уверен. Дал. Еще шкаф.
Dobra, 2 na 3. On był gościu?
Раз.
Tak.
Хорош. Nice.
Dobra, jest git.
Окей. Да.
O kurde, dobra. O kurde, dobra, już sam nie wiem, co się dzieje, powiem wam. Naprawdę, 26 fragów, zobaczcie, w 19 rund, no 20 teraz leci. O kurde.
Вот он. Рядом.
Dobra, git. Jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, 10-10. W końcu może jak wygram ten mecz, to będę miał te elo w końcu pierwsze swoje.
Mid, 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 check mid. Guys.
O kurde, dobra, wycofuję. Dobra. Drugi też. Chyba tam jeszcze ktoś był, mi się wydaje. Ajajaj, dobra.
Бля. Бля, ну такое говно слили.
Kurde.
Ну да.
Kurde. No niestety się nie udało. Myślałem, że chociaż ten mecz wygramy, no ale nic. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się już jutro, jeśli zostawicie 700 łapek w górę. Do zobaczenia i na razie.